Jednym z większych problemów na Ukrainie jest korupcja. Komendanci ukraińskich WKU zostali zdymisjonowani przez Władimira Zelenskiego. Jeden z szefów Odeskiej Komendy Wojskowej WKU ukraińskiego usłyszał zarzuty, że za pieniądze wykreślał mężczyzn z listy poborowych, a dziennikarze ukraińscy przeprowadzili własne śledztwo i odkryli, że krewni wojskowego w czasie wojny z Rosją zakupili luksusowe nieruchomości w Hiszpanii, warte kilka milionów euro.
Przebierać nogami prawa, lewa.
Wówczas prezydent Władimir Zelenski powołał komisję wiceministrem obrony generałem Aleksandrem Pawlikiem na czele, która miała przeprowadzić kontrolę w każdej ukraińskiej komendzie uzupełnień. Kilka dni temu Pawlik relacjonował, że na celowniku znalazły się aż 102 osoby, których sposób życia monitorują ukraińskie służby. Od początku wojny Państwowe Biuro Śledcze rozpoczęło aż 106 spraw karnych dotyczących pracy komend uzupełnień w Ukrainie oraz wojskowych komisji lekarskich. Szacuje się, że tylko przez polskie przejścia graniczne mogły się przedostać 80 tysięcy potencjalnych poborowych, które zostali skreśleni z listy WKU, a są jeszcze przecież przejścia w Mołdawię, Słowację i na Węgry. Także tych przejść tutaj jest znacznie więcej i ta skala wykreślonych poborowych może być naprawdę bardzo duża. W jednej sprawie oszustw związanych z zamówieniami Ministerstwa Obrony Aleksandra Mironiuka, gdzie w jego sofie znaleziono 18 milionów ukraińskich hrywien, czyli 400 tysięcy dolarów. Tutaj obrazuję ten film.
Służba Bezpieczeństwa zapytała do urzędników Ministerstwa Obrony, byłego dyrektora Departamentu Zamówień Państwowych Bohdana Chmielnickiego i wiceministra obrony Wiaczesława Szapowałowa.
To jest właśnie ten film, gdzie znaleziono 400 tysięcy dolarów w sofie tego wiceministra. Dalej. Zawyżanie cen jest to powszechnie znany proceder, a zawyżona cena jest częściową formą łapówki, gdyż później ona
Obaj są zamieszani w aferę zakupu produktów żywnościowych dla wojska.
podchodzi do podziału.
Ponadto zgodnie z dochodzeniem Chmielnicki dokładał zapewne armii ukraińskiej prawie 3 tysiące wielkości kamizelek kuloodpornych za ponad 100 milionów hrywnii.
Swoje stanowiska stracił także Kyryło Tymoszenko, zastępca szefa Kancelarii Prezydenta, wiceministra obrony Wiaczesław Szapowałow i zastępca prokuratora Oleksij Symonenko oraz kilku szefów regionów.
SBU zatrzymała podejrzanych.
Także skala ukraińskich łapówek i tego całego procedera łapownictwa na Ukrainie jest bardzo duża. Oni sami siebie od środka się wyniszczają, a najwięcej, jak możecie zauważyć, w wojskowych komendach uzupełnień na Ukrainie. Tam rzeczywiście można najwięcej zarobić albo dorobić oraz, jak wiadomo, Straż Graniczna Ukraińska. Oni mogą przymykać oko, bo nasi pogranicznicy i pogranicznicy, jeśli widzą paszport u jakiegoś poborowego, oni owszem, mogą puścić, bo on nie jest Polakiem, tylko Ukraińcem, także skala tego jest ogromna. Nie potrafią u siebie zrobić porządku z tą kwestią. Na razie kilka osób bardzo ważnych zostało odwołanych. No i co? To na tyle. Dzięki, cześć.